Siemanczki, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii MG. W dzisiejszym odcinku pojedziemy zobaczyć, co się dzieje u nas na polach i ogólnie tak sprawdzić, co tam słychać wszędzie. Pojedziemy sobie renóweczką, jak widzicie, golfika nie ma. Może lepiej, żebyście nie wiedzieli, co się z nim stało. Niech się sobie trochę pochodzi. Dobra, ruszamy. Światełka. Dobra, najpierw mamy tam pole. Coś taka zmulona ta renóweczka. O, poszło. No i co? <gasps> Coś tu już ładnie zaczyna kiełkować. Ty, zobaczmy, jak tu wygląda sprawa. Nie, później sobie zrobimy zdjęcie. Ty, coś tu zaczyna już ładnie rosnąć. Cieszę się bardzo. O! Bierze olej chyba. <laughs> Nie no, dobra. Jedziemy na inne pole. Czyli na pole numer 2. Jedyne pole, które nie zdążyłem zrobić, to jest pole numer tamto nowe. No, ale jak na razie nie będziemy go obrabiać ani nic. Jak będzie po prostu nowy ciągnik, wtedy to się zrobi. Dobra, drugie pole mamy tutaj. Pojedziemy sobie tędy. O, nie tak szybko. Nie zepsuj sobie. No, sorry. Tu mamy dwa pola. Ale chyba dopiero zaczyna kiełkować. No, tu jest inny plon. No, taki marny trochę, ale ten to już jest trochę lepszy. O kurde, omijak tu wyszedł. Ty, ten są bardzo porządne plony. Tam są trochę marne, ale to nic, na to nie poradzimy. Tamte mi się bardziej podobają niż te. Ale to nic, dobra. Dobra, będziemy jechać w stronę domu.
<gasps> Najechałem se? O kurde. Co on nie jedzie? Jedź na spokojnie, maleńka. No i tak, jak na razie tamtych polu nie mam, na razie jestem, można powiedzieć, zarobiony robotą, więc jak na razie tamtych pól nie mamy. Więc nic na to nie poradzimy. Dobra, dojeżdżamy na gospodarkę. Dobra. Przodem sobie wjedziemy, albo na razie tak zostawimy. Pod zdjęcie fajne. Coś jest nie tak z tym. No dobra, może zrobiło. Dobra, cofniemy renóweczką. Dobra, gaś kabarynę. Wychodzimy. Dobra, drugą rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy umyć to. Kurde, bo chłopaki mnie zabiją. Pożyczyli mi, a ja to doprowadziłem normalnie do klęski urodzaju. Dobra, cofamy. Na spokojnie. Pyk, podpięte. Dobra. Podnosimy. U, tam jakieś drzewo jeszcze leży. No i dobra, tu mamy karczerka. To się to umyje. O. Dobra, pyk. Ładnie tu, to, talerze.
Dobra, umyjemy sobie tu ładnie. Tutaj jeszcze agregacik. Pyk. I cyk, fuch, będzie. Będzie pięknie. Ty umyty? No tak kurde nie waż. Tam jeszcze tak umyjemy z grubsza. O. Ty, no i dobra, byłoby. MFA. Kółeczka mu umyj. Niech się świeci. Dobra, odstawimy. I pojedziemy sobie cofnąć. Dobra, cofamy. Pyk, tu go zaparkujemy. Nie będzie nam przeszkadzać. <gasps> Oh shit, mam nadzieję, że nic się nie stało. Za szybko jedziesz, krecie. O Boże. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Odpięte, dobra. I co? W tym odcinku to chyba na tyle. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Cześć i do kolejnego odcinka. Na razie.